Cześć, pamiętacie, z tej strony Akros, to kolejny odcinek z Trine'a dwójki. Jak pamiętamy, to wszystko było ten... Działo się po prostu. Działo się działo. Ale to dobrze się działo. Bo jest co do roboty. W ogóle burza jest straszna. W Trinie. Trine. Dobra, mam to. Nasik. Tam jest skrzynka jedna zwykła, wiem o tym. Ale tam da na na pewno go przegnieść. Da się to zniszczyć? Nie, myślałem, że się da zniszczyć. No coś ogarnąć. Dobra. O Boże, jaka ośmiornica wielka dziadga.
Did you know that the octopus has three hearts? Hey, that's just like us.
<laughs> Eee, na pewno jak my. Czy on szedł tylko co chwilę ten. Ale wielka, jak to ma trzy serca, no to co? Takie dwa w zapasie? Hehe. Dobra. Skakujemy, hop. Eee... Ja chcę to zebrać jeszcze, więc widziałem, że tutaj podjeżdża pod to, więc ja sobie to jeszcze wezmę sobie to. Teraz odejdziemy tu. Oczywiście normalka.
Thank you, Mister Octopus.
Bum. <laughs> Oh shit, węgorz. Dziabaj, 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 ja sobie tylko... O, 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 o. Lolololol. To jest checkpoint na górze. Pierw do checkpointu pójdę, żeby później nie odwalić czegoś. Dobra. Teraz mogę sobie tutaj nurkować ile chcę. Dobra, to są dwa węgorze, trzeba jakoś fajnie sobie może iść chyba tam na lewo. Yy, Okej. Teraz tutaj. Tego nie muszę brać jeszcze. Dobra, nic nie ma. Tu górę sobie wypłyniemy. Ta, he, to luz, dobra. Będziemy tutaj. Niszczymy.
Look, it's Lady Rosabelle.
To jest Rosabelle? Czy to jest Rosabelle?
Well, well, she wasn't lying about being queen.
Zoya, a noble lady like her wouldn't tell lies.
Uh-huh.
Aha, to jest. Oh shit. Rozprostuj kości, ta. A, nie macie ze mną szans, oczywiście to jest normalka. No, czekaj.
Boom. Wybuchowa strzała, nie ta. A to już. Oh shit, panie Maker, co ty robisz? Wybuchowe strzały. Więc powinien zabolić to. Lol. On się bagował, widzieliście? On w ścianę po prostu wlazł. To było dziwne. Czyli to jest Rosabelle, tak? A to jest jej siostra. Chyba że to jest Rosabelle i akurat ma koronację. No nie wiem. Takie dwa dobre pytania. No jest grać jakąś inną stroną. Może być. Oh fuck, dobra. Czyli tu woda wypłynie. Wszystko będzie spoko, fajnie, bo nie wejdę w kolce, tak? Albo po prostu sobie ułatwię to. Ała, <laughs> dobra, jednak wlazłem w kolce, dobra. Mamy checkpointem. Trzeba pochopsać trochę. Hop, dobra, tego nie da się zniszczyć, co? Tak na wszelki wypadek się upewnię. Nope, nie da się. Tutaj wody potrzeba z tego kwiata, tak? Eee, dobra, ja wiem, jak to zrobimy. Aha, to ja się tego się nie zapnę, no to już nie wiem, jak to zrobimy. Lecz ja wiem, jak to zrobimy. Chyba. A, na tutaj się nie wiedziałem, tak? No to nie wiem, jak to zrobimy. Co tam jest na górze takiego? Nic chyba, nie jestem pewien, czy nic, czy nie nic. Nie mogę tego roztrzaskać, nie? Kurde, no. Um. No serio? Poza tym się zrespiłem? Gdzieś się. Eee, jak ja mam to zrobić? Powie mi ktoś? Tutaj nie mogę wejść. Tutaj jest ten śmieszny murek, który mi zawadza. Jeszcze muszę sprawdzić, coś na górze jednak jest, bo wydaje mi się, że coś tam jest. Prawdopodobnie tam nic nie ma. Ja wszystko chcę sprawdzić. Jest tu i no to. Aha, bo tu jest ten. To drewno jest, tak? No właśnie. Damn.
I to ja mogę sobie tutaj hopsać. Albo w sumie to zamknąć. Mogę zrobić tak i tak. A nie, bo to w dół idzie. O, ja pierdzielę, no. Co ja w to wejdę, no. Na to znaczy. Mm. No przyciśnij się. Ty mago schudnij, no. <laughs> Jak ja to zniszczyć? To dalej utrudnia robotę. Ja jestem debilem, wiem o tym, ale bez przesady, no. Tego bardziej nie mogę wziąć, no. To się zamyka na dół, więc po kiego mi to wam? Ja pierdolę. To jest skomplikowane dla mnie. A pierdolę. Nie rozumiem, no serio, sorry, no ale nie rozumiem. Pewnie to jest jakieś logiczne, ale... To jest logiczne, oczywiście, że to jest logiczne, ale... No, już tak fajnie wcześniej przed chwilą zablokowało, no. Jak tam gówniany mechanizm jest, no. Bo ja nie mam silnego pojęcia. Coś, co to tam zablokuje, co? Idę dalej to, no to... Mogę jakoś sobie tak z tym poradzić? Eee, większa deska. Sobie powinna z tym poradzić, co? Czy to dalej będzie takie skurwysyńskie? No przecież ja jestem debilem, no. Hm. Potrzebuję dwie, dwie skrzynki. Gdzieś tam gdzie? Może? Dobra.
Teraz może coś się ugra. Nareszcie. O Jezu. Jestem po prostu debilem. Nie rozkminiam tego. Ale gierka fajna. Tam sobie możemy strzelić. O kurde. Ups, i tak już nie potrzebuję być, więc spadowywuję do góry. Słyszę goblina. Na pewno słyszałem goblina. Na sto procent. Jak to ma niby zlecieć? Aha, bo to tylko się nie obraca tak. Aha. A, tak, tak, tak. Co to? Jezu Chryste, no. Król goblinów. Te.
Leave this castle or face my hammer. Yes, you
Fuck, no. Aha, on robi jeszcze jakiś ten podmuch tu na ziemi. Małą bije. Dobra, on tam zabija swoich, więc jest spoko. Przybliżę ryj do mikrofonu, żeby lepiej było słychać tak na wszelki wypadek. O, dobra, nice. Podmuch będzie? Dobra. Rozwalony podmuch, czyli sobie ten. Oh shit, nowy model mu się włączył. Nawalanki. On zabija swoje, ja tam się nie przejmuję tym. Już tylko jeden ten. Dobra, uch, udało się. Mogę oddalić twarz.
Treasure at last! I'll keep his crown if you don't mind.
Hurrah! We've cleared the halls for Her Majesty! And our own kingdom will soon be safe. Shall we head back to the house?
Uh-uh, not so quick. I want to take a look around first.
A.
Must we?
Czyli mieliśmy questa go rozwalić. Oh shit. Co się dzieje? O. Ja czuję, że to będzie jeszcze jakaś super walka z bossem normalnie. Coś tam zepsułem na górze.
Na pewno nie zepsułem tam nic. O, tak możemy, mogliśmy go przyjarać. No to zrobimy w własny sposób. Jest checkpoint.
Look, this is Isabel. It's got her name on it.
Yes, Rosabelle's sister. The one who used to own the portal locket.
So where is she now?
To jest Isabel. O, tu zagadka.
Dear Isabel, happy eighteenth. Congratulations also for becoming the crown princess and heir to the throne. To celebrate, I have a surprise in the cellars. It's a big secret. Tell no one. Go through the laundry room. I'll meet you there. Rosabelle.
Czemu czuję, że ją wrobiła? O, trójnia. Tam trójca.
The artifact of souls. It's imbued with great power.
To jest Rosabel pewnie.
I could use it to bring you back and restore the kingdom.
Rozdupiło kamienie.
Come on, let's follow it.
Za trójnią, czy tam trójca, obojętnie. Ale dobra. E...
After the battle with the Goblin King, the heroes searched the castle.
Dobra, posłuchajmy.
They found strange clues hinting of another princess. It seemed that Isabel and Rosabelle had been close once, but what had happened to them? Despite Amadeus's reluctance, Zoya led them to the cellars to uncover secrets left in the dark.
Nie wiem, co tego czytać. Jak co, to przeczytajcie, po prostu zapauzujcie, a poza tym był lektor.
We'll take a quick look around and then come back to the surface fast, right?
Ale dobra, czyli ta siorka... A to mogę niszczyć chyba. Czy ja wcześniej tam... A, bo ja tam tego nie zniszczyłem, dobra, walić to.
Oh!
Czyli... Okej.
Run for your lives!
Okay.
What unholy nightmare is this? Trine! Trine! Come back and take me home! I can't take this anymore!
Oh shit.
It's probably just a little bitty part of a giant crab.
Little? This? You're not helping.
O, shit, dobra. Zaczyna się dziać, to jest fajne. No come on, no. Dobra.
Jakoś teges. No hopaj, no przestań się. Dobra. No, serio, jak to jest wkurzające, nie lubię na tym chodzić, to jest tak bez sensu, gówno jakieś. Och, what? Przecież już byliśmy na tym. To w moją stronę polecić, tak? A ja mogę to pod siebie też. Dobra, tak będzie łatwiej po prostu, bo to jest masakra.
And now acid?
It won't eat through my shield. I just had it acid-proofed at the smithy last week.
E, serio? No jo. Ale za to leci za nami. Dobra. Ja mogę to przewrócić tą stronę, bo to jakieś gówno na nas leci. Leci to też na hita, więc taki plus. Dobra. Tu jest dość niebezpiecznie, teraz tak widzę. <laughs> Teraz to zobaczyłem. Okej. Jak bardzo chcemy tam wejść. Oh my god. Oh my god. Oh my god. Nie mogę na to wejść, czy źle mogłem? Dobra. Kurde no. Nie wiem, co wykombinować. Walić to. No to... Myślałem, że o to chodzi, że tam muszę wejść, ale jednak nie. Ja to na checkpointa. Dobra, udało się. Szybciej, szybciej, szybciej. Trzeba poganiać kwas, a nie. Będzie się tu kwasić. Dobra. Co się postaci się stało? Oh fuck, na łeb mi to spada. Dlaczego? Dlaczego? Nie rozumiem. O co tu chodzi? O, masz, no. Co się tu próbuję przejść, no. Kwasy i te sprawy. Tak, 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 dobra. Eee, weźmy to zatrzymajmy, bo to jest wkurzające co najmniej. Dobra.
O, fuck. No. Dobra. No dobra, jesteśmy już mniej więcej na spoko. O, zaś kwasy, serio? Ej. Eee, ten. On ma wybuchową moc, może ten wybuch coś zrobi? Tak, dobra, nice. Ale co ja teraz z tym zrobić? Na kolce go nie bije, do wody. Aha, mogę sobie zrobić taki step. Bo to na pewno niszczy. No, dość hardkorowo niszczy. Stefnij sobie tutaj. Um, trzeba jolo robić. O, w mordę jeża, jestem taki boski. Użyj dźwigni, używam dźwigni. Używam drugiej dźwigni. Damy ziuty. O, shit. Głośna muza, trzeba bliżej mikrofon ryja. I nie ma takiego bicia, panowie. Już? Okej, nowy poziom. Wezmę sobie tą lodową tarczę. Bo jednak się przyda teraz. Skoro tych ziomów jest aż tyle tutaj. O! Dobra, mam. <laughs> Mogę sobie na to wejść. Znaczy w sensie do tego. Mogę na to, dobra, nice. Zwolnij, panie makler. Mogę teraz walić? Nie. O, o, o. Come on, no ja wiem, że to się tak da. Okej. Jest dobrze. Dobra, ja mam dwie minuty. Zakończę tutaj ten odcinek, więc komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie, jak chcecie. Walnij jakiś komentarz, żeby coś napisać, no, czy odcinek się podoba, czy nie. Więc do zobaczenia następne, do następnego odcinka. Narka. I boom.